Dzisiaj zapraszamy wszystkich uczestników na Sowiogórski Muflon 2, czyli pierwszy rajd turystyczny, który organizujemy po raz drugi z okazji otwarcia letniego sezonu w Górach Sowich. Przygotowaliśmy bardzo ciekawą, wymagającą trasę, 15 km, to może nie jest jakoś bardzo dużo, ale podejścia są dość znaczące. I pierwsze podejście pod Spaloną Łąkę na pewno da się dość mocno we znaki, później będzie nieco przyjemniej, nieco lżej i też bardzo widokowo. Tą trasę w tym roku poprowadziliśmy przez Górę Marii w Rościszowie. To jest bardzo fajne miejsce z przepiękną, moją ulubioną panoramą w Górach Sowich na Wielką Sowę i to oferujemy dzisiaj uczestnikom. 250 osób zostało zapisanych momentalnie. Po ogłoszeniu zapisów tak naprawdę w kilka dni listę mieliśmy pełną, a musieliśmy też ograniczyć ilość uczestników ze względu na możliwości tutaj organizacyjne. Myślimy, żeby zorganizować dobrą imprezę, fajną imprezę, a nie imprezę niekoniecznie masową.
Ze Świdnicy przyjechaliśmy i bierzemy udział, ponieważ bardzo lubimy chodzić po górach i zwiedzać nasze okoliczne tutaj strony, jak to się mówi.
Jakie są ulubione szlaki?
Główny sudecki szlak GSS.
A pani?
Wszędzie, gdzie można się zmęczyć. <laughs> To uwielbiamy góry, w ogóle propagujemy zdrowy styl życia i taki mocno aktywny i wszystkich zachęcamy, zawsze wszędzie trąbimy, że dziś idziemy. Świetna impreza, polecamy. Tu kolega był w tamtym roku już.
Jak pan ocenia to wydarzenie?
Jest idealny, bardzo wiele. I jeszcze ciekawe właśnie, że zawsze trafiam na piękną pogodę tutaj. Rejony są cudne, wypoczynek wspaniały. No to jest typowo rodzinna właśnie taka impreza. Oby więcej takich.
No, znam część tej trasy, bo już nią biegałem, ale liczę na to, że cała reszta będzie równie piękna.
Góry Sowie są wymagające?
Częściowo tak, to trzeba przyznać, że są wymagające góry, ale częściowo są właśnie tak, jak było pisało na tym, jest miejsce na wypoczynek, jest miejsce na spocenie się i miejsce na zadumę troszeczkę.
Takie wędrówki to duża frajda?
O Jezu, ogromna! Nic tak nie ładuje baterię jak właśnie chodzenie po górach, szczególnie naszych.
Uczestników mamy tak naprawdę z całej Polski. Tutaj przy zapisach podajemy też, prosimy o podanie miejscowości, skąd się zapisują. Oczywiście jest cały Dolny Śląsk, po Legnicę, Jawor, Wrocław, wszystkie okolice Kotliny Kłodzkiej, ale mamy też na przykład gości ze Szczecina, co nas bardzo cieszy i jest to dla nas bardzo dużym wyróżnieniem. Wczoraj robiliśmy znakowanie trasy, sami byliśmy w szoku, że właśnie też po tych szlakach czy ścieżkach, które są mniej znane, tam jednak ludzi, rowerzystów było widać. No, góry Sowie są rozpoznawalne coraz bardziej w Polsce. Widać, że ta promocja wieloletnia, działania też w górach, czyli nowe trasy, nowe szlaki, trasy do narciarstwa biegowego, że to wszystko przynosi efekty, no, czego dzisiaj tutaj doświadczymy.
Przyjechaliśmy z okolicy Ziębic i W sumie chciałyśmy sobie pochodzić po górach, a akurat siostra znalazła na Facebooku taką stronę i nas zapisała.
Czy dziś trasa wymagająca?
Nie, bardziej taka, żeby się to po prostu trochę poruszać i po prostu tutaj wiemy, że ludzie promują swój region i tutaj koło gospodyń chciało się rozpromować, więc stwierdziłyśmy, że wspomożemy, przyjedziemy, zobaczymy i spędzimy miłą majówkę.
Często wędrujecie po Górach Sowich?
Nie często, mimo że mamy blisko, gdzieś zawsze gdzieś tam dalej się jedzie, ale zmienimy to, nadrobimy. Dzisiaj ma być 20 stopni, więc tylko korzystać.
Gościmy w Muzeum Góry Sowie Region Sudety. Jest to miejsce, które od kilku lat prowadzi pan Józef Przeorek i z tego miejsca też chciałbym podziękować gospodarzowi, że możemy tutaj być, możemy tutaj organizować bazę naszego rajdu. Będzie muzeum oczywiście udostępnione do zwiedzania. O godzinie 14 zapraszamy wszystkich na koncert piosenki turystycznej i harcerskiej w wykonaniu chyba najbardziej rozśpiewanej siódmej drużyny harcerskiej Iskra z Pieszyc. I oczywiście pyszne jadło od koła gospodyń wiejskich Kamionki. Także to wszystko tutaj na miejscu w Muzeum Gór Sowich Region Kamionki.
To już drugi raz, tu jest fantastyczne, fantastyczne rejony, Góry Sowie są przepiękne, no już nie możemy się doczekać, kiedy tą w końcu wieżę nam w końcu oddacie. Jest przepiękna, a klimat tutaj jest rewelacyjny i pyszne pierogi. Staram się jak tylko się da, zabieramy dzieciaki, no teraz dzieciaki pojechały do dziadków, ale jak zawsze 500 pluski z nami też wędrują chętnie.
Które trasy panu się podobają najbardziej?
Ciężko powiedzieć. Wszystkie są świetnie oznaczone, teraz powstało kilka fajnych nowych punktów widokowych, miejsca fajne na ognisko, także jest co robić. Ja już nie zdążyłem się zapisać, a podobno było 250 miejsc, więc będzie fajnie.
Remont wieży widokowej zbliża się ku końcowi. Na pewno przygotujemy też oficjalne otwarcie. Planowane jest one dziś na początek lipca. Myślę, że tutaj będziemy wcześniej też wszystkich informować i będziemy mogli wspólnie się również spotkać na najwyższym szczycie Gór Sowich.
To jest właśnie nasz cel, żeby zaprosić mieszkańców powiatu dzierżoniowskiego, ale też turystów do zwiedzania gór troszkę mniej oczywiście, to znaczy w mniej oczywisty sposób, żeby góry to nie była tylko Przełęcz Jugowska i spacer w stronę Koziego Siodła, tylko żeby zobaczyć to piękno tych niższych partii i dlatego ten sowiogórski pieszy maraton dzisiaj, 16 kilometrów, 700 metrów przewyższeń. Cudowna trasa, cudownie widokowa, bardzo dobrze oznakowana, bardzo dobrze przygotowana, o czym mówią uczestnicy. Widać, że potrzeba jest takich właśnie imprez, imprezy, które Można spędzić z dziećmi, można się wybrać na trasę właśnie z dzieckiem, z wózkiem. To jest naprawdę wielkie, wielkie wyzwanie, ale też mega duża frajda. No i później znaleźć się w takim miejscu, czyli dostać medal, zebrać pieczątki, bo ta książeczka służyła temu, żeby nie zgubić się na trasie, żeby wiedzieć, gdzie się jest, żeby wiedzieć, jakie fajne miejsca się na trasie widzi. No i żeby zebrać pieczątki. Za te pieczątki dostawało się piękny medal, poczęstunek, no i wspaniała, wspaniała atmosfera. Ja już się zastanawiam, jak w przyszłym roku zrobimy tradycyjne otwarcie sezonu na Wielkiej Sowie, jeśli ten muflon jest takim fajnym wydarzeniem. No i jak pewnie zauważyliście, jest gdzie zaparkować, nie ma jakiegoś nadmiernego tłumu, można iść do lasu i zobaczyć muflony. I nie ma tych takich wielkich pielgrzymek, dlatego bardzo, bardzo zapraszamy. Zwiedzajcie Góry Sowie również w mniej oczywisty sposób. Tuż nad nami Smocza Jama, z drugiej strony Siedem Sówek, Stara Jodła. To są naprawdę pięknie, pięknie przygotowane i pięknie widokowe trasy.
Śpiewajmy wszyscy, śpiewajmy razem, ilu jest tu nas świata młode. Wiemy, że nie starzejemy się. Śpiewajmy wszyscy, śpiewajmy razem, ilu jest tu nas świata młode. Wiemy, że nie starzejemy się.